Zamawiaj na mediaexpert.pl.
I odbieraj w sklepie z bezpłatną dostawą w blisko 500 elektromarketach w całej Polsce. Media Expert. Ha! Prezenty Expert!
Niepełnosprawność nas nie ogranicza. Żyjemy w pełni, kochamy w pełni. Poznaj nasze historie na pełnosprawniwmiłości.pl.
Już od dzisiaj wielka wyprzedaż w Neonet. TCL 55 cali 32% taniej. Gamingowy laptop MSI za niecałe 4200, a dwumetrowa lodówka Whirlpool za 1399. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
To, czego nie widać, czasem ma największe znaczenie. Tłumione emocje nie znikają, przybierają na sile i mogą mieć poważne konsekwencje.
Co się dzieje? Chcę ci pomóc.
Powiedz, co czujesz?
Rozmowa to pierwszy krok do realnej pomocy. Jeśli zauważysz, że ktoś potrzebuje wsparcia psychologicznego, reaguj. Zadzwoń na bezpłatną infolinię wsparcia psychologicznego. Zdemaskuj emocje. To naprawdę pomaga.
Nie czekamy, przyspieszamy. Wyprzedaż w euro. Plus dwie raty gratis. Piekarnik Whirlpool w ratach 493 zł taniej. Płyta Whirlpool w ratach za 1213 zł. Sprawdź już teraz w sklepach i na euro.com.pl.
Czekoladnicy w Wedlu od pokoleń przekazują sobie wiedzę, jak tworzyć czekoladę gorzką z najlepszego kakao z Ghany, by wedlowska gorzka miała intensywny zapach i smak i dawała niepowtarzalną przyjemność. Wedel. Czas na przyjemność.
Uwielbiam trzy.
Trzy. Trzy?
Trzy.
Tylko do trzy.
Trzy. Trzy. Lubię trzy.
Ja też.
Ja trzy.
Ona trzy. On trzy.
Oni też trzy.
Trzy.
Czy czytam? Czytam. A ty?